Radio Wrocław, witamy w czwartkowy wieczór.
Jak łagodnie to powiedziałeś.
Wypiłem łagodną kolę.
Ech, Marek Jankowski.
I Paweł Tkaczyk. Będziemy rozmawiać o gospodarce, będziemy rozmawiać o pieniądzach, jak zwykle w czwartkowy wieczór.
I jak zwykle zaczynamy od przeglądu różnych interesujących wiadomości, które spłynęły do nas z całego świata.
Zaskocz mnie.
Między innymi Financial Times, nie wiem, czy słyszałeś o takim periodyku, <laughs> napisał, proszę pana, że Europa Środkowa i Wschodnia miały w ciągu ostatniego półrocza najlepsze wyniki na świecie, jeżeli chodzi o giełdy w tych państwach Europy Środkowo-Wschodniej, co jest bardzo dobrym newsem dla nas w Polsce, dlatego że do tej pory to było tak, że cały świat postrzegał Polskę jako część tego właśnie bloku.
Wymowa Otwocka. <laughs> No. Mhm.
I mimo że my tam byliśmy zieloną plamą na mapie Europy, to oni nie rozróżniali. Dla nich różnica między Polską, Czechami, Węgrami, Rumunią, Bułgarią to, to była taka jak dla ciebie pewnie między Czadem, Gabonem a Togo.
Polak, Węgier, dwa bratanki, było to samo. Mhm. Tak, dokładnie.
No i ponieważ cała Europa Środkowa i Wschodnia tutaj idą ostro do przodu, to, to my się też załapiemy do tego peletonu i jest nam z tego powodu bardzo miło.
To my też idziemy ostro do przodu. Wniosek: kupować akcje.
E, tak, kupować akcje, ale to mówimy do tych, którzy słuchają nas na w w w kropka p r w kropka p l, gdzieś tam w Niemczech, Australii i innych krajach. Chociaż w Polsce też można kupować akcje. E, a propos kupowania, powiem Ci, Niemcy ostatnio dostali bardzo fajną propozycję zakupu.
No właśnie, powiedz. <laughs>
Za dwa i pół miliona euro pewien przedsiębiorczy bankowiec ze Szwajcarii, a właściwie tam informatyk, no bankowiec, tam w banku pracuje, chce im sprzedać płytę.
Mhm. Mhm. Pracował w banku, no. E, nagrał płytę informatyk, taką jak się śpiewa.
<laughs> Nagrał płytę, gdzie są dane, proszę pana, różnych takich niemieckich obywateli, którzy zalegają fiskusowi z podatkami.
No. A skąd ten koleś w Szwajcarii o tym wiedział?
No bo w Szwajcarii są banki, gdzie ci ludzie składują swoje pieniądze, a on tam, ponieważ jest sprytnym informatykiem, to przefiltrował te dane.
Aha, wyciągnął, rozumiem. I ci...
Mało tego, on tym Niemcom tam pokazał próbkę, wskazał im iluś tam obywateli, którzy ma...
No. Ile, ile było samobójstw po tej próbce?
Tego nie wiem, natomiast słyszałem ciekawą rzecz bardzo, że Niemcy chcą kupić tę płytę
Mhm. Ale czekaj, komu on chce ją sprzedać? Rządowi, tak? Aha, rządowi.
rządowi, tak.
Rządzie daj mi dwa i pół miliona euro.
I Angela Merkel powiedziała ja, natomiast ona też, właściwie Urząd Podatkowy niemiecki powiedział, szanowni państwo, niedługo będziemy mieć taką fajną płytę, ale macie szansę.
Aha. Mhm.
Jeżeli sami się przyznacie, to wtedy zapłacicie tylko jakieś tam drobne, nie będzie żadnych kar, tylko jakieś tam drobne odsetki.
A, rewelacyjna sprawa. I teraz zgadnij, czy jesteś na płycie. To jest, to jest.
Otóż właśnie to, taka mała aferka hazardowa.
Mhm.
Um, tutaj jest dość przykra informacja o tym, że średni dług w Polsce, jeżeli chodzi o klientów firmy windykacyjnej Kruk, która zresztą jest z Wrocławia, to jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mhm.
Też o tym mówiono w mediach szeroko.
A kto ci sprzedał takie dokładne informacje?
No, no Kruk pewnie tutaj ogłosił.
Informatycy z Kruka?
<laughs> Informatycy.
Nie, to są, to są dane publicznie dostępne, tak?
No i,
Czyli...
i za co Polacy nie płacą?
No właśnie, za co nie płacą?
Okazuje się, prywatne osoby oczywiście, nie płacą bankom ogólnie, czyli zwykle jakieś tam kredyty i tak dalej.
Mhm. No bo tam teściowej to się oddaje pieniądze, nie?
Nie płacą za telefony komórkowe oraz abonamentu za telewizję i internet też nie płacą.
No, co tam abonament będziesz płacił, nie?
No to takie jest właściwie, nic nie dostajesz, a musisz płacić. No, internet <laughs> powinien być dobrem społecznie dostępnym za darmo.
No właśnie, a na YouTubie jest to samo. No, no.
Wydawcy prasowi chcą sprzedawać prasę elektroniczną na polskim klonie czynnika Kindle, o którym mówiliśmy już kiedyś, czytnika, na takim e-klik to właśnie.
Czytnika. E-klikto. Mhm.
Czy to uratuje prasę, że ona będzie w takiej formie dostępna?
No, ja bym bardzo chciał, tak, że nie muszę rano iść do kiosku, nie muszę wy- wyłazić na ten mróz czy na to błoto, tylko siadam sobie rano, kładę sobie tą tabliczkę, tak, czy e-klikto, czy Kindla.
Ale już od dawna masz te informacje w internecie przecież.
No ale jak siadam, to na laptopa mi się zawsze wyleje herbata i tak dalej, więc...
To ci się na e-klik to wyleje i będziesz miał...
No ale e-klik to sobie przetrzesz ścierą, tak, i, i, i jest w porządku, tak?
Oj, nie wiem, nie wiem.
No więc wszyscy producenci tych elektronicznych czytników powinni umożliwiać przecieranie ich ścierą.
Ja mam wrażenie, że tutaj yy, wydawcy może liczą na to, że czytelnictwo prasy wzrośnie, ale coś nie podejrzewam, żeby to był dobry sposób.
To jest sposób na zdobycie rynku. No nie, no ja czekam strasznie na elektroniczne publikacje.
A czekasz na kolejne prywatyzacje w Polsce?
E, specjalnie nie, a dlaczego miałbym czekać?
Ponieważ, proszę pana, prywatyzacja ruszyła z kopyta.
Mhm.
W zeszłym roku sprywatyzował nasz rząd majątek za siedem miliardów złotych, a w tym roku, mimo że no dopiero przecież skończył się styczeń i tam kawałeczek lutego, już jest dwa i pół miliarda, więc naprawdę ruszyliśmy w niezłym tempie, ale plan jest taki, że w ciągu tego roku będzie dwadzieścia pięć miliardów, więc
Mhm. Mhm. No bo z czegoś trzeba łatać dziury w budżecie, tak?
tak.
Więc, więc sprzedajemy.
No i to jest ostre ruszenie z kopyta, bo okazuje się, że w dwa tysiące na przykład siódmym roku to były niecałe dwa miliardy, a w dwa tysiące szóstym, kiedy jeszcze był inny rząd, sprywatyzowano za całe sześćset dwadzieścia jeden milionów złotych.
Mhm. No. No bo tamten rząd poprzedni co był, to jak tylko coś prywatyzował, to wstawali ludzie i mówili złodzieje, także nie.
<laughs> A propos złodziei, jest ciekawa informacja, ponieważ okazuje się, że James Bond jest wiecznie żywy, a w dodatku ma skośne oczy.
<laughs> Tak.
M I pięć
E, tak, oglądałem Jamesa Bonda, wiem co to jest.
ostrzega brytyjskich biznesmenów przed chińskimi szpiegami.
A co ci chińscy szpiedzy robią?
No więc rozdają różnego rodzaju elektroniczne gadżety
A, już rozumiem.
i M I pięć ostrzega, że jeżeli dostanie się taki gadżet, jakiś tam powiedzmy U S B i tak dalej, i tak dalej, to trzeba ostrożnie się tym posługiwać i raczej nie używać tego w sytuacjach powiedzmy biznesowo-newralgicznych.
Mhm. Bo jest tak nafaszerowana elektronika, że ci wyciągnie wszystkie dane z komputera.
Otóż właśnie to.
Wiesz co, czytałem ostatnio wywiad z jakimś facetem, który się specjalizuje, specjalizuje w Stanach w obronności. On też narzekał, że nie kupuje się od, od właśnie tych Chińczyków i tak dalej, dlatego że oni sprzedają części do myśliwca, które są wyposażone właśnie
W systemy naprowadzające pociski wroga.
No nie, ale w systemy, które skanują wszystkie inne części w tym samolocie, tak? Potrafią jakby skanować mikroprocesory i tak dalej, i tak dalej.
Ale właśnie się zaniepokoiłem, bo zdałem sobie sprawę, że dostałem od pewnego pana z Hongkongu kiedyś taki gadżet do komputera elektronicznego. Na szczęście dałem go komuś w prezencie, więc nie muszę się martwić.
No więc Chińczycy podglądają kogo innego, a nie ciebie. Masz szczęście.
A myślą, że to ja, ja nie wiem, co on tam <laughs> robi na tym komputerze. No i na koniec piękny, kolorowy, fantastyczny news. Brytyjczycy, ci sami, którzy boją się chińskich szpiegów, chcą, <laughs> to jest po prostu naprawdę fajny naród, chcą zakazu pakowania papierosów w kolorowe paczki.
Dlaczego?
No, dlatego, proszę pana, że ich zdaniem to sprawi, że te informacje o szkodliwości palenia i tak dalej, że tam powoduje różne straszne rzeczy, palenie, będą bardziej widoczne.
Mhm. No ale te informacje i tak są czarno-białe. Trzeba odwrotnie zrobić. Trzeba zrobić czarno-białą paczkę i kolorową informację.
Na to Brytyjczycy nie wpadli, ale możesz im sprzedać ten patent.
Sprzedam im ten pomysł, ale to jest dobry pomysł, tak? Bo, bo słyszałem, że psy widzą w czerni i bieli i nigdy nie widziałem, żeby pies palił.
No i widzisz, i to jest
Także to jakby zabranie tych kolorów to musi mieć jakiś związek.
fantastycznie. Wobec tego pozdrawiamy serdecznie wszystkie psy, a już po piosence zajmiemy się tematem, który jest związany, broń Boże, nie z paleniem, nie ze szpiegami, ale z ciężką, intensywną, wytężoną pracą. W Radiu Wrocław, jak zawsze w czwartek wieczorem, rozmawiamy o pieniądzach, o gospodarce, o biznesie i o tym, w jaki sposób pieniądze można zdobyć, pracując na różne sposoby, albo czasami nie pracując. Dzisiaj będziemy mówić razem z naszym gościem Mateuszem Jarosiewiczem o takim dość nietypowym sposobie pracy, jak mi się wydaje, a wszystko w związku z konferencją, która zaplanowana jest we Wrocławiu na dwunastego lutego.
Konferencja będzie dotyczyła właśnie tej nietypowej metody pracy, o której mówiłeś, która nazywa się coworking.
Coworking, Mateusz, czy coworking to jest takie zjawisko, kiedy ktoś w koło tylko pracuje?
Tak, jak ktoś pracuje wokół jednego miejsca, które jest zwane jakby przestrzenią coworkingową i też jakby od ko- kooperacji, czyli współpracy z innymi ludźmi, którzy też tam są. Nie do końca przypadkiem.
A nie ma jakiegoś polskiego słowa na to, bo to coworking no to takie obco brzmiące.
Wiesz co, jakby myśleliśmy nad tym długo, ale jakby przez ostatnie dwa lata jeszcze nam jakiś polski odpowiednik nie, nie przyszedł taki fajny, fajnie brzmiący.
Mhm. Czyli w takim razie na czym to polega?
Jakby wszystko zaczyna się od, od jednej takiej potrzeby, która większość osób, które zajmują się coworkingiem, ściągnęła do tego, czyli weźmy taką sytuację, że ja jako na przykład wolny strzelec, czy dajmy na to, gdybym ja był grafikiem, tak? Spędzałbym bardzo wiele czasu pracując u siebie w domu. Załóżmy, że byłaby taka zima, jak jest, jest teraz, czyli ciężko w ogóle ruszyć ten swój nos pięćdziesiąt metrów do sklepu, tak?
Mhm.
Więc siłą rzeczy spędzałbym masę czasu samemu w, w domu. I to jednak jest uczucie mało, mało fajne, prawda?
No przygnębiające, można wpaść w jakąś taką depresję, prawda?
Kiedy nie masz... Tak. Śpisz, wiesz, do dwunastej, trzynastej. Ja ostatnio miałem taki okres nawet kilkutygodniowy, kiedy jakby przestałem jakby chodzić do biura ze względu na tam jakieś osobiste kwestie.
Mhm.
I no skończyło się na tym, że naprawdę spałem do trzynastej, czternastej. Totalnie rozregulował mi się cały cykl pracy, już nie mówiąc o jakiejś efektywności tego.
Ale z tego co rozumiem, to coworking jest dobry tylko właśnie dla ludzi takich, którzy sami ze sobą pracują, tak? Bo powiedziałeś, e, przestałem chodzić do biura. E,
Dla wolnych
Tak.
większość ludzi, gdyby przestała chodzić do biura, to by ich
strzelców, czyli...
Zostali zwolnieni.
wywalili z roboty.
Jasne.
Czyli dla wolnych strzelców, czyli dla na przykład kogo? Grafików, fotografów takich obsługujących różne wydarzenia.
Wiesz co, ogólnie dla, dla, dla ludzi, którzy sami jakby ustalają sobie czas pracy, tak?
Jak to wygląda? Programistów na przykład.
Psychoterapeutów.
No nie wiem, psychoterapeuta potrzebuje chyba miejsca, żeby spotkać się z drugim człowiekiem, a nie tylko z komputerem.
Wiesz co, kiedyś jakby wynajmowaliśmy też fragment jakiejś takiej przestrzeni biurowej i było bardzo sporo zapytań od, od rozmaitych psychologów, którzy takiego miejsca na przykład na godzinkę, dwie z kanapą potrzebowali.
No właśnie, mieszkasz sobie w bloku, prowadzisz praktykę swoją, a...
No jeżeli ktoś potrzebował miejsca z kanapą na godzinkę, dwie, to niekoniecznie był to psycholog.
<laughs>
Mam wrażenie.
No dobra, ale w takim razie, jakie są zalety właśnie tego coworkingu? Jeśli ja już zdecydowałem, że dobra, muszę wyjść z domu, dlaczego coworking?
Wiesz co, jeśli już wyjdziesz z domu, to tak naprawdę um, musisz gdzieś trafić, prawda?
Mhm.
I prawdopodobnie przelecisz po drodze ze swoim laptopem przez jakąś kawiarnię czy restaurację, gdzie troszkę tej pracy e, uda ci się wykonać, ale na dłuższą
No tak, jest dużo ludzi, którzy się właśnie tam rozbijają po knajpach, widać, że otwierają.
w Starbucksie na przykład, tak, jest, jest to fajne miejsce.
Tak. No, takie lansowanie się bardziej niż praca.
Tylko jeśli miałbyś tam być codziennie, no to wiesz, już choćby na tą kawę latte, która tam kosztuje czternaście złotych, czy, czy nie wiem dokładnie ile, w ciągu miesiąca tam wydasz powiedzmy te pięćset złotych, licząc jeszcze ciasteczka, tak, po siódemce, czy tam po ileś.
Mhm. No tak. Mhm. No to rzeczywiście.
Ale w takim razie mm, takie całe, całe to, to miejsce związane z coworkingiem to jest takie biuro otwarte, tak? Takie biuro, do którego każdy zainteresowany tego rodzaju pracą może przyjść i, i mieć tam swoje biurko, tak?
Tak, to jest taka idea, która mi się podoba najbardziej, że mamy Starbucks, ale tam są tylko ludzie, którzy pracują, tak.
Mhm.
Plus jest to troszkę bardziej do, jakby zaadoptowane do, do, do komputerów, do laptopów.
No i kawa jest tańsza.
Jest, jest kawa jakby czasami w cenie.
Aha. E,
Taka kafejka internetowa, ale pod kątem pracujących.
właśnie trzeba przynieść swój własny sprzęt, czy, czy tam stoją komputery? Jak to wygląda?
dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, jakie znałem, które pracowały w coworkingu, jednak na, na własnym laptopie pracują. Ktoś tam ewentualnie jakiś tam większy monitor, jeśli potrzebował, to
Mhm. Mhm.
A ta konferencja dwunastego lutego, to czemu ona ma służyć?
zostawiał go gdzieś.
Żeby zachęcić ludzi do takiej formy pracy, żeby pokazać, o co chodzi?
Przede wszystkim będzie to jakby spotkanie ogólnie liderów coworkingu z całej Polski, którzy jakby będziemy tam na pewno dyskutować na temat całej przyszłości i rozwoju tej inicjatywy tutaj. Między innymi też chcemy jakby zaprosić kilka osobistości z Wrocławia, żeby również ich podpytać, jak na przykład wygląda kwestia zorganizowania środków na, na tego typu biura, promocji w mieście, tak żeby jednak tą ideę propagować.
Ale po co to? Już do tej pory ludzie żyli bez jakiegoś tam coworkingu i było im dobrze.
Mhm.
To jakby wszystko następuje cyklicznie. Najpierw ludzie pracowali w wielkich korporacjach, później była moda na homeworking, czyli ludzie pracowali w domach i myślę, że po prostu teraz przychodzi czas na, na coworking też jakby naturalnym, naturalną kontynuacją.
No bo to jest kwestia tego, że to chyba jakieś funkcje społeczne spełnia. Jeśli ja robię to, co mam robić, a od czasu do czasu mogę do kogoś gębę otworzyć, to, to nawet praca, którą wykonuję, wydaje mi się, że, że jest dużo lepsza. Plus jeszcze jest kwestia tego, że jeśli zbierze się, nie wiem, pod jednym dachem pięciu grafików, to oni mogą się wymieniać jakimiś tam uwagami, mogą tak, podkradać sobie, może nie zlecenia, tak, ale pomysły.
Podkradać sobie zlecenia. Dziewczyny.
Jankowski. <laughs> Podkradać sobie właśnie pomysły, jakoś tam stymulować się kreatywnie, to wydaje mi się jest, jest jakaś tam dosyć duża zaleta coworkingu. Czy ty prowadzisz coś takiego biuro coworkingowe we Wrocławiu? Czy to się tak dzieje? To właśnie tak wygląda?
Tak, tak to wygląda, taki jest jakby drugi główny, drugi główny plus tego całego coworkingu, że właśnie razem z tymi ludźmi, którzy tam pojawiają, to nie są jakieś przypadkowe osoby, to są osoby, które jednak troszkę mocniej siedzą na pewno w swoim fachu, które śledzą na bieżąco internet, są na bieżąco z nowinkami, prawda?
Mhm.
Są to ludzie kreatywni, ogólnie interesujący, więc wielokrotnie jakby dochodziło do tego, że współpracowaliśmy ze sobą przy jakichś projektach.
Mhm.
Ale w takim razie, bo jedną z zalet takiego coworkingu, jak sobie to wyobrażam, jest to, że wychodzę z domu, bo tam na przykład odciąga mnie od pracy telewizor, odciąga mnie dziecko, odciąga mnie, nie wiem, współlokator, który razem ze mną mieszka.
Dokładnie.
Ale w takim razie w tym biurze no wcale to się nie różni od pracy w domu. Tam też jest mnóstwo bodźców, które mnie odciągają.
Mhm. Ciężki argument do zbicia. Owszem, tak jest jak mówisz, jest wiele rzeczy, które odciągają od, od pracy, natomiast jeśli ja bym to porównał na podstawie swoich osobistych doświadczeń, to i tak ta moja efektywność i ilość rzeczy, które jestem w stanie wyciągać, wykonać w ciągu jednego dnia w biurze coworkingu w porównaniu do tego, ile bym zrobił w domu, jest powiedzmy trzy-czterokrotnie większa. Naprawdę.
A od
Jeżeli zainteresowała Państwa taka perspektywa poprawy efektywności, zachęcamy do pozostania z nami. Zaraz wracamy.
Radio Wrocław witamy po przerwie.
A naszym gościem jest dzisiaj Mateusz Jarosiewicz, właściciel wrocławskiego Cocobaru. Jest to miejsce wbrew pozorom niezwiązane z żadnymi uciechami cielesnymi, tylko wręcz przeciwnie, z ciężką, wytężoną pracą.
Cielesnymi.
Tam spotykają się ludzie, którzy nie chcą pracować w domu, którzy chcą mieć jakieś miejsce poświęcone czy, czy dedykowane, tak, właśnie dla pracy, i Cocobar jest takim miejscem.
Dedykowane dla pracy. A ta, ta metoda pracy nazywa się właśnie coworking.
Tak.
I o tym dzisiaj rozmawiamy.
O tym dzisiaj rozmawiamy w związku z konferencją, która odbędzie się we Wrocławiu dwunastego lutego, poświęconą właśnie coworkingowi.
Mateusz, powiedz, jeśli chciałbym założyć taki coworking, tak? We Wrocławiu dużo jest takich miejsc, miałbym dużą konkurencję?
We Wrocławiu na ten moment chyba otwiera się drugie biuro dopiero, więc myślę, że jeszcze jest sporo miejsca,
Mhm.
A poza Warszawą, która pewnie przoduje, znając życie, to, to dużo jest w Polsce tego typu miejsc?
jeśli chcesz. Wiesz co, nie jestem tak do końca na bieżąco, ponieważ większość tych biur jest w trakcie organizacji dopiero. Mam że coś około pięciu, siedmiu takich, które faktycznie funkcjonują już, mają klientów i jakoś sobie tam radzą.
Mhm.
A to jest sposób na zarabianie pieniędzy?
Myślę, że na ten moment jeszcze nie, aczkolwiek prawdopodobnie tylko do momentu, kiedy pojawi się ktoś, kto zrobi z tego taki pomysł, na którym można zarobić, prawda? Myślę, że to nie ma jakichś ograniczeń.
A w tej chwili nie można na tym zarabiać? Nie, nie zarabia się na, na organizowaniu coworkingu? Robi się to, nie wiem, z poczucia, tak, misji?
Poczucia misji?
Mhm. E, to pytanie, jakie korzyści bierzesz pod uwagę, czy
Mhm.
Ojciec Mateusz jest naszym tutaj gościem.
stricte finansowe, materialne, czy jakieś, yy, które na przykład ja brałem pod uwagę, otwierając swoje biuro.
No właśnie, masz biuro. Jak, jakie to są dla ciebie korzyści?
Przede wszystkim takie, że mi naprawdę było źle pracując samemu, okej?
Aha. Czyli chciałeś tak naprawdę sprowadzić sobie kolegów, tak? I niech się dołożą do biura.
Dokładnie tak, jakkolwiek by to nie brzmiało. No.
<laughs> Okej, okej.
A już zaczynając od takiej sytuacji, kiedy ja już miałem biuro, które kosztowało, dajmy na to te dwa, dwa i pół tysiąca za miesiąc i jakby ja już sam płaciłem za nie, kwestia, to jest chyba najprostszy scenariusz na otworzenie takiego biura.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może to szumnie będzie wtedy zwane coworkingiem, bo to będzie biuro na przykład na sześć, siedem osób, ale też fajna sprawa, owszem.
No widzisz, to już grupa, prawda?
Jeśli na przykład ktoś już na przykład ma takie biuro, nie wiem, czy wy macie na przykład
Mamy.
Mamy.
biuro i na przykład dokoptujecie sobie właśnie jakichś kolegów tak z łapanki.
Ale chodzi tylko o to, żeby oni się dorzucili i pokryli nam część kosztów, czy są jakieś inne korzyści z tego, że mamy ich pod ręką?
Wiesz co, no, wydaje mi się, że to zależy w dużej mierze od kryteriów, jak jakby ustalisz, poszukując tych ludzi, gdzie będziesz ich szukał, czy na przykład wśród swoich znajomych, ludzi, których poznasz z jakiejś konferencji, spotkaniu branżowym i tak dalej. Jeśli bierzesz ich z takich miejsc, to prawdopodobnie będą to osoby, które jakby dodatkowo jakby ściągną jakąś wartość do tego miejsca w postaci swoich umiejętności, kontaktów, własnej osoby.
No właśnie, czy zdarza się jakaś taka współpraca między ludźmi, którzy się, nie wiem, nie znali, spotkali się na wspólnej przestrzeni biurowej i, i nie wiem, wytworzyli jakiś wspólny projekt? Ja jestem grafikiem, ty jesteś koderem, nie wiem, coś takiego?
No ja na przykład, moja firma, powiedzmy z trzy, z trzy strony do tej pory jakby internetowe, zaczynając od grafiki, oprogramowania, pewnych konsultacji tam dotyczących użyteczności, przejrzystości tej strony, powstały tylko i wyłącznie jakby przy udziale ludzi z Cocobaru.
Mhm. Mhm.
Ale czy to nie jest trochę taki syndrom e, mieszkania studenckiego? E, bo mam wrażenie, że jeżeli ci ludzie są dość tak luźno związani ze sobą, a pracują w jednym miejscu, to może dochodzić do jakichś tam właśnie konfliktów, z tego, że ktoś komuś podsiadł, nie wiem, krzesło, wyciągnął mu jedzenie z lodówki, <laughs> tak.
Z lodówki coś wybrał, no. Mieszkało się w mieszkaniach studenckich.
Pewnie są takie minusy.
Pytanie właśnie, czy ludzie potrafią ogólnie żyć ze sobą, czy potrafią wykazać jakąś asertywnością i na przykład zakomunikować innym, co tak jakby ich boli, prawda? I to jest jakby rzecz, której nie przeskoczysz i takie sytuacje problemowe muszą się pojawić.
Ale jest jakiś rozjemca? Jest tak, że właśnie właściciel takiego miejsca jest takim sądem arbitrażowym?
Wchodzi i mówi, to była twoja kanapka, ty nie mogłeś jej ruszyć i, i teraz przynosisz na jutro dwie kanapki?
Ja nigdy w coś takiego jakby się nie, nie angażowałem.
A czy, nie wiem, praca w coworkingu wymaga jakichś specjalnych, nie wiem, cech charakteru od osoby, która tam przychodzi? Bo sam powiedziałeś, że jakby wstajesz o dwunastej, idziesz sobie o której mhm. chcesz. Czy to wymaga jakiejś takiej dyscypliny, że ja muszę się rzeczywiście wywlec z tego domu, czy, czy być może...
Żebym tak chciał dodać na swoje usprawiedliwienie, wstaję o tej dwunastej, trzynastej, tylko że chodzę spać o piątej, tak? Żeby nie było, że takim leniem jestem.
Nie, no nie, no nie, nie oskarżamy cię tutaj jakoś specjalnie.
Więc nasz program, który zaczął się po dwudziestej, jest dla ciebie naprawdę w centrum, może nie poranny, ale,
Poranno, tak, radio śniadaniowe, tak.
Przed obiadem, powiedzmy.
ale taki w środku dnia, przed obiadem, tak, lunchowy taki program.
Okej, lunchowy program.
Ja bym chciał tylko dodać do, do, do wcześniejszego pytania, czy są problemy. Są problemy, które są no, nieraz bardziej przyjemne niż ta przysłowiowa kanapka, o którą ktoś się bije, prawda? Aczkolwiek nie wiem, czy mogę jakby na antenie
Mów, wal,
Możesz.
do, do końca o tym mówić.
oczywiście, no po to cię zaprosili, my nie wiemy, więc nam powiedz.
No choćby mm, w takim coworkingu są zarówno kobiety, jak i mężczyźni, prawda? Więc jest to jakby też przestrzeń, gdzie można mm, z kimś na pewno na kawę się umówić.
O, widzisz, tak.
Mm, romans w pracy. <laughs> Wszystkie seriale ostatnio są o romansach w pracy, nie wiem, o co chodzi.
No nie no, ale właśnie jak chcesz ściągnąć jakby grafików mężczyzn, freelancerów do, do przestrzeni coworkingowej, zatrudniasz tam fajną jakąś
Graficzkę.
Tak, i ona po cichu ma taką, wiesz, solidną zniżkę.
graficzkę, tak. Ma solidną zniżkę, dlatego że, że do niej przychodzi jeszcze ośmiu, żeby sobie z nią posiedzieć.
Um, do czego my dochodzimy w ogóle?
Fajny pomysł, naprawdę, świetny pomysł.
A zaczęliśmy od roz- rozmawiania o pracy, no naprawdę. Ale czy ktoś to zbadał na świecie? Czy znane są ci wyniki badań, że taka praca jest z jakichkolwiek powodów lepsza niż praca w domu na przykład, albo praca w biurze takim typowym?
Bardziej efektywna.
Myślę, że takich badań jakichś kompleksowych raczej jeszcze, ponieważ coworking jest zjawiskiem młodym, tutaj pierwsze początki ogólnie na świecie był w dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym roku, więc myślę, że naukowcy jeszcze nie zdążyli cyferek wszystkich przeliczyć.
No ale psychologowie na pewno na to wsiądą, tak? I powiedzą, bo to na zdrowy rozsądek nawet chyba wygląda, że lepiej sobie pójść z kimś pogadać, niż siedzieć w domu.
Tak. Ale
Niekoniecznie, jeżeli ktoś się skupia właśnie będąc sam ze sobą, to może go to rozpraszać. Ale w, bo mówisz, że to dwa tysiące szósty siódmy rok, to się zaczęło pewnie w Stanach, nie? Jak wszystko.
dokładnie tak.
Czyli no, pionierski biznes.
Aczkolwiek nie, nie, to są oficjalne początki. To jest moment, kiedy ktoś nazwał to coworkingiem. Nie wątpię, że ktoś wcześniej pracował w ten sposób, tak?
Mhm. I w Polsce według twoich tutaj, twojego wyczucia, kiedy nastąpi ten moment, że stanie się to normalne, że nie będziesz tutaj dziwolągiem zapraszanym do radia, który tutaj wymyślił jakąś ideę, ściągnął ze Stanów, tylko będzie to coś zupełnie powszechnego.
Tak od trzech do pięciu lat mniej więcej.
trzy do pięciu lat, dwa tysiące dziesiąty, trzynasty, piętnasty, okej, to tam zaraz po euro.
Akurat jak nam skończą stadion budować.
Dobrze, <laughs> tak, ciekawe bardzo. Wobec tego do tematów coworkingowych związanych, jak się okazuje, nie tylko z zarabianiem pieniędzy i efektywnością, wrócimy zaraz po piosence. W Radiu Wrocław rozmawiamy dzisiaj o coworkingu, czyli o wspólnej pracy ludzi, którzy nie mają ze sobą wiele wspólnego, ale spotykają się w jednym miejscu i pracują przy biurkach znajdujących się obok siebie. Mogą to być zupełnie różne, odrębne firmy. A ponieważ coworking, jak sama nazwa wskazuje, polega na tym, że tam te różne osoby wchodzą między sobą w interakcję i pojawiają się zupełnie przypadkowo, tak też u nas.
Przy naszym biurku też pojawiła się nowa osoba.
Otóż właśnie to, oprócz Mateusza Jarosiewicza, którego przesłuchujemy już od dłuższej chwili, jest też Anna Wysocka-Gazda. Witamy.
Witam bardzo serdecznie.
Ze źródła przedsiębiorczości i pasji, to jest takie miejsce, gdzie powstaje drugie centrum coworkingowe i teraz, proszę Państwa, ring wolny, starcie pierwsze, <laughs> ponieważ mamy dwoje konkurentów, którzy tutaj będą...
Nie, nie, nie.
Nie.
Ja ewidentnie. Żadnych konkurencji. Wrocław jest fajny, we Wrocławiu się współpracuje i na pewno mam nadzieję, że na konferencji zastartujemy i będziemy tutaj współpracować. Wrocław jest dużym miastem i na pewno oprócz naszych tutaj centrów jeszcze będzie trochę miejsca na kolejne inicjatywy. Synergia jest podstawą. Żadnych konkurencji, tylko współpraca.
Czy tak naprawdę całe te centra coworkingowe to nie jest po prostu trochę inna, modniejsza amerykańska nazwa na inkubatory przedsiębiorczości, które u nas już działają od dłuższego czasu?
Też sobie można tam wejść, wynająć biurko i...
No coś w tym jest, tylko to jest tak, że w inkubatorze jakby powstają zupełnie nowe firmy, tak? Ktoś ma pomysł na firmę i przychodzi do biur coworkingowych, raczej przychodzą póki co właściciele już po jakiejś działalności gospodarczych lub wolnych strzelców, którzy po prostu tak zarabiają.
Mhm.
Natomiast też uważamy, że jest to właśnie sposób na, na aktywność zawodową, tak? Na aktywizację, na to, żeby obniżyć koszty. Bo ktoś prowadzi działalność, gdzie potrzebuje się spotkać z klientem, tak?
No tak.
I prowadzenie biura jest kosztowne. W coworkingu tylko no trochę, no właśnie, ta kuchnia jest <laughs> strategiczna, tak?
A w mieszka do mieszkania nie można klienta zaprosić, bo łóżko niepościelone, gary nieumyte i... Tak, tak.
To, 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 to chodzi.
Rozumiem. E, czyli, czyli to jest tak naprawdę sposób na obniżenie kosztów działania e, przedsiębiorstwa, a można sobie przedsiębiorstwo, nie wiem, jeśli ja prowadzę tę działalność, zarejestrować na adres takiego biura coworkingowego.
Tak, wiele, wie, wiele, wiele biur właśnie już teraz w Polsce ma taką, ta, ta, taką opcję, tak?
Chciałbym, żeby korespondencja tam przychodziła. Mhm.
Co więcej, są jeszcze wirtualne sekretariaty, a czyli ja na przykład zajmuję się przykładowo, tak?
Mhm.
Jestem programistą, ale jest pani, która obsługuje ileś tam firm i korespondencję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I mogę udawać, że jestem wielką korporacją. Ktoś dzwoni do mnie, odbiera pani sekretarkę, już łączę z panem prezesem, pi.
Dokładnie tak. Odbiera sekretarka, umawia, umawia na spotkania, co więcej, później to spotkanie się właśnie w centrum coworkingowym odbywa, więc pełen profesjonalizm, swoboda, klient się dobrze czuje.
Sala konferencyjna siedemset dwadzieścia jeden.
Ale właśnie, profesjonalizm i swoboda. Mateusz, bo ty ten swój Cocobar prowadzisz od kiedy?
No już dwa lata praktycznie, jakby od kiedy powstało pierwsze biuro.
I powiedz, czy to jest bardziej taki korporacyjny styl, jeżeli chodzi o, o nie wiem, wystrój, organizację, kulturę w tym biurze, czy to bardziej przypomina takie firmy typu Google, gdzie spotykają się ci znajomi, prawda, tutaj stół do bilarda, tutaj do koszykówki, a w wolnych chwilach jak się z...
Stół do koszykówki.
<laughs> kosz do koszykówki, jak się znudzą, to sobie idą i tam poklepią coś przy komputerze.
Wiesz co, w dużym stopniu właśnie biura Google, które tam wygrywały w różnych rankingach, najlepiej ocenianych biur na świecie przez swoich pracowników i jakby dążę w tym kierunku, żeby tworzyć takie bardzo kreatywne przestrzenie, przede wszystkim.
Czyli macie stoły do koszykówki.
Stoły do koszykówki.
No Jankowski chciał.
A, się czepia.
Jeszcze nikt od nas tego nie wynalazł.
Zrobimy dla Jankowskiego specjalnie stoły
Dobrze.
Tak, tak.
do koszyków.
Nie, ale poważnie, czyli to nie jest tak, że to są tylko biurka, takie zestawione biurka z Ikei yy, i z, nie wiem, z łączem internetowym. Jest jakieś tam miejsce, gdzie można się wyżyć kreatywnie, nie wiem, usiąść na, na czymś miękkim, porzucać, nie wiem, piłeczką do tarczy czy coś takiego, tak?
W tej chwili bardziej w obecnym biurze jest to na przykład kąt wypoczynkowy, jakiś telewizor, troszkę gazet, zawsze miejsce, gdzie można wypić jakąś kawę, coś, coś przekąsić, prawda?
Mhm.
Ale tak.
Taka strefa chilloutu, można powiedzieć.
Mhm.
Może to ogólnie pójść w dwie strony, nie mówię tylko we Wrocławiu, co ogólnie w całej Polsce. Jedna strona to jest właśnie taki coworking korporacyjny, gdzie są, tak jak mówiłeś wcześniej, biurka koło siebie i tak, łącze internetowe, box i, i to wszystko, ale mogą się też pojawić właśnie takie biura sprzyjające właśnie bardziej tym takim jednak przedstawicielom wolnych zawodów wymagających dużej kreatywności.
Mhm. A Aniu, u ciebie to będzie podobnie? Też taka, taka kultura właśnie luźna?
U nas to jest dosyć specyficznie, dlatego że no, mamy kilka powierzchni, po, po, pomieszczeń, ale <laughs> jak już się zapracujemy, to imprezki robimy. No, no bo też jest tam takie miejsce, tak? Natomiast y, musimy się dopasowywać, mówiliście wcześniej też o gabinetach terapeutycznych, też takie akurat u nas są. Więc y, tak, bardzo dobrze, ale to wtedy jest pomieszczenie osobne, jakby zamknięte.
O proszę, dobrze trafiłem. Mhm.
No, trzeba się dopasowywać do specyfik pracy.
No nie, no nie wyobrażam sobie, żeby terapeuta zapraszał. To tu proszę siąść, oni, oni się nie znają nawzajem, ale proszę to spokojnie powiedzieć.
Nie, to w ogóle nie ma takiej możliwości, ale często jest tak, że po prostu sami wynajmujący czy już
Mhm.
Mhm.
przestrzeń w jakiś sposób się organizują, czyli mówią, takie i takie zajęcia prowadzą, potrzebują tyle i tyle przestrzeni, bo na przykład szkolenia są u nas często organizowane i są bardzo aktywne i kreatywne, tak? I tam różne rzeczy się dzieją. I to wtedy już nie ma z korporacją za dużo wspólnego, bo to troszeczkę inaczej się do tego podchodzi.
Brzmi rewelacyjnie.
Ale przestrzeń się adaptuje po prostu do potrzeb tych, którzy tam są. Żeby to nie był typowy open space, czyli biurko, boksik, tylko żeby była pewna swoboda. Kreatywność to podstawa.
A co się robi, żeby w takim centrum coworkingowym było bezpiecznie dla jego uczestników? To znaczy, żeby tam można było bez obawy na przykład zostawić komputer i tak dalej. Czy tam jest taka kultura, że wszyscy się znają, lubią i nic nie ginie? Czy, czy są jakieś takie systemy zabezpieczeń? Jak, jak, bo to wydaje mi się może być no, taka obawa pewna dla ludzi, którzy chcieliby wejść w taki sposób pracy.
Znaczy u nas na przykład jest osobne pomieszczenie, które jest szykowane na archiwum, czyli na pełną archiwizację danych, bo oczywiście dane osobowe i różne projekty trzeba przechowywać w określony sposób zgodnie z ustawą w Polsce.
I to jest miejsce zamknięte. Oprócz tego szykujemy się do dodatkowych takich zamykanych szafek, ale my jesteśmy, bardzo zmieniamy przestrzeń, więc nie jesteśmy za tym, żeby przy każdym biurku był boksik, tylko żeby było osobne pomieszczenie. Natomiast każdy sprząta swoje biurko, komputer pod pachę i zabiera większość rzeczy, ludzie zabierają jednak ze sobą do domu. Natomiast na tyle u nas przynajmniej czujemy się swobodnie, że w czasie pracy nie zamykamy ani jakby te komputery jakby nam nie znikają. Tak? To dziękuję ludziom, z którymi współpracujemy.
Nie, bo to chyba bardzo dużo zależy właśnie od ludzi, którzy, którzy no, przychodzą, ufają sobie na tyle, żeby, żeby jednak no, powierzyć sobie.
<laughs> Dokładnie tak. Znaczy my mamy już jeszcze taką atrakcję, że my mamy monitorowany budynek, więc to też jest tak trochę pewnie inaczej, ale no myślę, że też bez, bez przesady z tym zaufaniem jakieś zabezpieczenia jakby powinny być.
Mhm.
Kontrola najwyższą formą zaufania. Tą zasadą kierujemy się również w życiu.
No właśnie, ufaj i sprawdzaj.
Dziękujemy serdecznie. Naszymi gośćmi byli dzisiaj Anna Wysocka-Gazda ze Źródła Przedsiębiorczości i Pasji oraz Mateusz Jarosiewicz, właściciel Cocobaru. A za uwagę dziękuję i Marek Jankowski.
Paweł Tkaczyk. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.